Z dystansem 4,5 km na poziomie 320 metrów pod ziemią będą mierzyć się uczestnicy biegu treningowego w kopalni Guido. Oprócz odległości będą mieli do pokonania także wąskie korytarze i strome podbiegi.
Coraz więcej biegów faktycznie odbywa się na powierzchni i ludzie szukają po prostu kolejnych wyzwań, więc myślę, że to jest dobry pomysł pobiegać trochę pod ziemią też, a nie tylko tutaj na górze. Będziemy zjeżdżać windą górniczą, szolą na poziom 320 metrów pod ziemią i tam rozpocznie się bieg. Będziemy biegli 320 metrów pod ziemią w chodnikach, a także będziemy zbiegać jeszcze niżej 355 metrów pod ziemią. Będą puszczane serie, maksymalnie każda seria 30 osób w odstępie od pół minuty do minuty, więc będzie to seriami. Puszczane jest to treningowo, ma to być dla zabawy, pokazanie obiektu takim jak na przykład jest kopalnia węgla kamiennego Guido, że może być wspaniałym miejscem, żeby pobiegać również, nie tylko zwiedzać. Z naszej strony zapewniamy kaski, zapewniamy maski, okulary i lampę dajemy górniczą, więc tak, jesteśmy do tego przygotowani. Każdy z uczestników będzie wyposażony w ten właśnie sprzęt.
Czy kibice również będą mogli dopingować?
Jak najbardziej. Kibice będą mogli zjechać szolą windą górniczą na poziom 320 metrów. Można zakupić w ten dzień, w którym będzie się odbywał bieg, czyli 17 listopada w kasie bilety w cenie 10 zł i można zjechać do pubu 320 metrów. Tam będzie start i także będzie meta, więc będzie można w tych miejscach kibicować tym uczestnikom.
Wyzwaniem będzie nie tylko trudna lokalizacja, ale również dodatkowe przeszkody, takie jak ogromne zapylenie czy błoto.